Zaledwie trzydzieści kilometrów od Elbląga, nad urokliwym Zalewem Wiślanym, któremu towarzyszy teraz zachód słońca, we Fromborku. Centrum Spotkań Europejskich Światowid i Kino Światowid organizują dzisiaj pierwsze kino plenerowe. Jest ze mną Natalia Piotrowska, kierownik Kina Światowid. Natalia, powiedz, co to za przedsięwzięcie, jaki film zobaczymy?
W tym roku po raz pierwszy, po takiej dłuższej przerwie, postanowiliśmy razem z Narusa Leśna Przystań zorganizować właśnie w urokliwym Fromborku na nowej plaży seans kina plenerowego. Mamy nowy ekran, mamy nowe możliwości, więc możemy pokazywać filmy i bardzo chcieliśmy, żeby to właśnie nasze kino, które tradycyjnie robiliśmy w Elblągu, wyjechało gdzieś dalej, więc jesteśmy we Fromborku na pięknej plaży. Dzisiaj zobaczymy kino polskie, słynną komedię Ladies.
Jest to pierwsze spotkanie w ramach kina plenerowego, ale w te wakacje będzie kolejne i to myślę, że jest ciekawa wiadomość dla wszystkich osób, które lubią takie wydarzenia.
Jasne, zapraszamy też jedenastego sierpnia na godzinę dwudziestą trzydzieści, tym razem drugi hit polskiego kina, czyli film Sara, znowu we Fromborku. Trzymajcie kciuki za pogodę, mam nadzieję, że będzie taka jak dzisiaj. Zapraszamy na kino plenerowe.
Dzisiejsze przedsięwzięcie, czyli kino plenerowe na plaży we Fromborku, nie byłoby możliwe, gdyby nie współpraca Kina Światowid i Narusa Leśna Przystań. Jest z nami pan Tomasz Bielusiak, współorganizator tego przedsięwzięcia. Chcielibyśmy zapytać, jak to było możliwe, jak to się udało, że tutaj we Fromborku można było zorganizować takie bardzo atrakcyjne wydarzenie.
Dzień dobry, bardzo dziękuję. Cieszymy się ogromnie, że właśnie Frombork zdobywa tego typu atrakcje. Współpraca, bo nadarzyła się okazja, podchwyciliśmy temat, uznając, że to będzie świetna atrakcja dla lokalnych mieszkańców i dla turystów.
Jest w planach kontynuacja tego wydarzenia, czy to tylko jednorazowe dzisiejsze spotkanie?
Zdecydowanie ponownie kolejny film, który zaprezentujemy, to już w sierpniu. Też będziemy informować w mediach społecznościowych. Dziś przede wszystkim zagrała pogoda, dużo szczęścia tutaj u nas we Fromborku i bardzo się z tego cieszymy, że możemy właśnie dziś realizować prezentację filmu Ladies.
Pewnie będziemy mogli coś więcej powiedzieć po tym pierwszym spotkaniu. Natomiast rozmawiając tutaj wcześniej z kilkunastoma osobami, okazało się, że trzy czwarte tych osób to są turyści z Wrocławia, z Jarocina. Czy to jest ten target, w który celujemy, czy też w klienta z Fromborka?
No, tak jak powiedziałem wcześniej, staramy się przede wszystkim działać tutaj lokalnie, bo Frombork stał się naszym domem już blisko trzy lata temu. Pochodzimy ze Śląska, tutaj realizujemy projekt, tak jak pan wspomniał, ośrodka wypoczynkowego Narusa Leśna Przystań. Czujemy się bardzo mocno związani z Fromborkiem, z Mikołajem Kopernikiem, z tą tradycją tutaj lokalną. Dajemy obopólnie, takie mam wrażenie, i lokalnym mieszkańcom, ale nastawiamy się w, na turystów, którzy odwiedzają to miejsce, szczególnie z takim nasileniem wakacyjnym.
Plaża we Fromborku, urokliwe miejsce, piękny zachód słońca, kawałek przestrzeni i kino plenerowe. Myśli pan, że to jest dobry pomysł na taką promocję miasta, promocję regionu, a jednocześnie na miłe spędzenie czasu?
To znaczy ja to widzę tak. Zjadłem bardzo pyszny obiad tam na ławce, ugotowałem go sobie, ponieważ mam kuchenkę turystyczną. Przyjechałem z Wrocławia, zwiedzam morze od Kaliningradu do Świnoujścia, no i wyszedłem na molo. Przechodząc, zobaczyłem kino. Bardzo mnie to zainteresowało i zastanawiałem się, co tutaj jest. Zostałem zaczepiony, słyszałem, że to jest kino i myślę, że to jest faj-, fajny pomysł. Bardzo mi... Myślę, że mógłbym, mógłbym to oglądać filmy.
A będzie pan oglądał, czy ma pan w związku z tym, że podróżuje pan przez całą Polskę, to dzisiaj plany na ten wieczór są inne?
To jest tak, e, ja robię raczej to, co czuję. Teraz prawdopodobnie schowam garnki i przejdę się po Fromborku, bo jestem tutaj pierwszy raz, ale być może wpadnę tutaj na, na seansik.
Propozycja tutaj kina Światowid na to, aby ten wieczór spędzić na plaży oglądając film. Waszym zdaniem jest to dobry pomysł na piątkowe popołudnie?
Dobry.
Bardzo dobry.
A czy wy skorzystacie z tej opcji, czy macie plany na ten wieczór inne?
No mamy plany inne.
Plany mamy inne, no, niestety, ale byśmy chętnie skorzystali, jakby był tak, tak,
Jakbyśmy byli stąd, to byśmy skorzystali bardzo chętnie.
Jesteście we Fromborku przejazdem, czy jesteście tutaj na dłużej?
Przejazdem.
przejazdem.
Chcieliśmy się zapytać, czy uważacie ten pomysł z takiego kina na plaży przy zachodzie słońca za dobry?
Jakby było więcej ludzi, to na pewno.
No dopiero o dwudziestej pierwszej się zaczyna, to może się zejdą.
No myślę, że tak.
A czy wy będziecie, czy macie inne plany na ten wieczór?
Raczej będziemy.
O, to bardzo się cieszymy. Wiecie, jaki film będzie grany?
Nie.
Film Ladies. Oglądałeś go może?
Nie.
A pan oglądał?
Też nie oglądałem.
No to super, to nie dość, że ciekawy film, to i ciekawe okoliczności przyrody. Byliście już kiedyś może na tego typu kinie plenerowym?
Pierwszy raz w ogóle nad morzem jesteśmy.
Czy wam się podoba ten pomysł takiego kina tutaj w plenerze?
No coś, coś nowego, coś, czego nie było. Zawsze byliśmy tam gdzieś tam na rynku, tak, a na plaży jeszcze, z tego co pamiętam, to nie było jeszcze nigdy takiego kina.
A jesteście państwo z Fromborka?
Tak, my jesteśmy mieszkańcami Fromborka.
I myślicie, że taka inicjatywa wspólnie z Światowidem ma szansę ożywić jeszcze bardziej to miasto, które wydaje się coraz bardziej atrakcyjne turystycznie?
Na pewno jakieś atrakcje będą przyciągały turystów, prawda? Także im więcej, tym lepiej, tak mi się wydaje, prawda?
Zgadza się. I teraz kluczowe pytanie, czy będziecie państwo dzisiaj na tym e, seansie?
Wybieram mąż, chyba nie.
Może, może to nie, <laughs> nie, mój, nie mój film, że tak powiem.
<laughs> Nie męża klimaty.
Podoba się paniom ten pomysł e, kina plenerowego we Fromborku na plaży?
Bardzo. Bardzo się podoba.
A był już pani kiedyś na takim, na takim seansie, który odbywał się w... Nie...
Nawet prowadziliśmy też takie, jesteśmy z Centrum Kulturalno-Bibliotecznego i też takie kina plenerowe w, tenerze, w terenie też organizujemy.
Czy byłaś pani kiedyś na takim kinie plenerowym?
Nie, pierwszy raz.
No nie pytam, czy pani oglądała Ladies, bo pewnie oglądała.
Oczywiście, że tak.
Jakie emocje dzisiaj będą podczas tego filmu? Nastawia się pani na, na śmiech, trochę wzruszenia, czy po prostu chill out?
Chill out, zdecydowanie. Po ciężkim tygodniu pracy.
Co skłoniło was do tego, że przyszłyście tutaj na ten, no, do kina plenerowego?
Mieszkamy we Fromborku, ale fajnie jest spędzić czas inaczej. Bardzo lubimy Ladies. Ja mogę oglądać jakby no, bez ograniczeń ilościowych. No i jest piękna pogoda, fajna atmosfera, więc jesteśmy tutaj. <laughs>
Rozmawiam z wieloma osobami, jest dużo turystów spoza, z Polski, z całej Polski. Myśli pani, że tego typu eventy mogą wpłynąć na atrakcyjność Fromborka?
No na pewno, wie pan, teraz jest problem, bo jednak nie mamy takiej... Był kiedyś basen, teraz nie ma. No jest coraz drożej. Frombork musi czymś zachęcić i myślę, że właśnie coś takiego innego to jak najbardziej wpłynie na to, że będziemy bardziej atrakcyjni dla turystów.